Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę z filmikiem trochę innym, jeszcze czegoś takiego nie było na moim kanale, a mianowicie moje triki kosmetyczne i będą to moje sposoby na małe takie poprawki urodowe, na poprawki kosmetyczne. Ja nauczyłam się tych trików, kiedy byłam w jakichś tam sytuacjach ekstremalnych, kiedy na przykład nie miałam różu, kiedy nie miałam tuszu do rzęs, to kombinowałam, jakby tu sobie poprawić makijaż, jakby nie mając tuszu albo nie mając różu do policzków. No i właśnie w taki sposób nauczyłam się wykorzystywać różnych sposobów. I być może Wy już słyszałyście o takich pomysłach, może przeczytałyście gdzieś o nich w internecie, a może już same sobie takie triki wymyśliłyście, więc nie mówię, że ja to wymyśliłam pierwsza. Tylko chcę Wam po prostu pokazać, jak ja to robię. A może jeszcze nie słyszałyście o takich trikach, także mam nadzieję, że ten filmik jakoś tam będzie dla Was chociaż w małym stopniu przydatny. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania dalej. No i zaczynamy. Pierwszy trik. Słuchajcie, kiedyś wychodziłam z pracy, zadzwonił mój chłopak, że idziemy do znajomych. Byłam blada jak ściana, nie miałam w torebce nic, ani różu, ani bronzera, miałam tylko podkład i korektor, więc poprawiłam sobie makijaż właśnie korektorem i podkładem. Wyglądałam strasznie blado i byłam załamana. W torebce miałam tylko pomadkę. Na szczęście była to pomadka matowa, a nie żaden błyszczyk. No i była to pomadka Bourjois Rouge Edition Velvet. Poszłam do łazienki i modliłam się, żeby ta pomadka dobrze wyglądała. Nałożyłam sobie odrobinę na ręce. O, w taki sposób. O, mniej więcej taką ilość nałożyłam. Nie miałam żadnego pędzelka, więc zrobiłam to palcem. Ale ja teraz mam przy sobie pędzelek, więc zrobię to pędzelkiem. Delikatnie nałożyłam na policzki ten matową pomadkę z Bourjois. Dokładnie, słuchajcie, roztarłam, wklepałam i tak, słuchajcie, kombinowałam, rozcierałam, dokładałam, żeby po prostu ten róż i ta twarz wyglądała jak najmniej blado, żeby wyszedł taki, wiecie, naturalny rumieniec. No i po prostu tak sobie kombinowałam. Jeszcze sobie dołożę na drugi policzek. I efekt mi się naprawdę podobał, także efekt końcowy był jak najbardziej ok, dosłownie tak jakbym nałożyła sobie róż. Także widzicie, jeśli na przykład macie jakąś matową pomadkę, albo niekoniecznie matową, naprawdę może być to pomadka taka w sztyfcie, nawet z drobinkami, no bo przecież róże też mamy z drobinkami, z taką delikatną poświatą, to jak najbardziej kombinujcie tak, że możecie sobie ją nałożyć spokojnie na policzki i zobaczcie, sobie jeszcze tutaj rozetrę, żeby nie wyglądać jak clown, bo jest to pomadka bardzo napigmentowana.
No i patrzcie, tak jakbym dosłownie nałożyła róż, więc byłam tak zadowolona i tak dumna z siebie, że po prostu sama do tego doszłam. No, że po prostu aż z radością wyszłam z tej pracy i poszłam do znajomych i jak najbardziej zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jakbyście po prostu miały róż na policzkach i twarz nie jest już blada. Także no, świetny pomysł, zachęcam Was właśnie do wykorzystania swojej pomadki matowej albo pomadki nawet z drobinkami do nakładania na policzki, bo wygląda to fajnie. Kolejny trik, słuchajcie, będzie wiązał się z tuszem do rzęs. Wiecie, jak rzęsy wyglądają po całym dniu pracy, po całym dniu w szkole albo na uczelni. Są po prostu posklejane, takie, wiecie, jakbyście miały trzy rzęsy na krzyż. Są jakieś takie grudkowate, a chcecie, żeby one ładnie wyglądały, pięknie się tutaj zakręcały, były uniesione. I nie macie tuszu do rzęs, nie macie narzędzi, żeby zmyć stary tusz i nałożyć nowy, to możecie zrobić taki trik, że bierzecie tutaj tą spiralkę, która jest przeznaczona raczej do brwi. Bierzecie jakiś spray utrwalający makijaż albo nawet, słuchajcie, jakąś mgiełkę do ciała lub może to być też woda, spokojnie. O, tak wygląda. No i spryskujemy około dwóch pompek. No i rozczesujemy mniej więcej tak. Dzięki temu, że ta spiralka jest, słuchajcie, mokra, to te rzęsy się ładnie rozkleją. No i widzicie, rzęsy już wyglądają inaczej. One jakby pod wpływem tej mgiełki czy wody po prostu się rozkleją. I nie bójcie się, że wypłuczecie cały tusz z tych rzęs, bo no nie wypłuczecie go dużo, tylko po prostu jakby go rozwodnicie, a rzęsy i tak wyschną. Postarajcie się tylko ich nie dotykać, póki one nie zaschną. Rzęsy jakby się rozdzieliły i ładnie uniosły, także taka spiralka przyda Wam się nie tylko do Waszych brwi. Kolejnego triku nauczyłam się właściwie przed imprezą u mojej siostry i robiłam u niej cały makijaż, a zapomniałam po prostu swoich kosmetyków i malowałam się jej kosmetykami. Ona nie miała rozświetlacza, a chciałam sobie tutaj rozświetlić strefę powyżej kości policzkowych i miała tylko cienie do powiek. I znalazłam u niej taki bardzo połyskujący cień. Ja teraz dokładnie Wam nie pokażę tego cienia, bo to był cień mojej siostry, ale ja mam podobny. W odcieniu takim, widzicie, w odcieniu szampańskim, o, jest bardzo połyskujący. I po prostu użyłam tego cienia jej na kości policzkowej. Uwierzcie, że efekt był też fenomenalny. Zaraz Wam pokażę, jak pięknie można rozświetlić sobie kości policzkowe po prostu cieniem do powiek. Nie musicie kupować specjalnie rozświetlaczy. O.
Moim zdaniem ten cień daje prawie identyczne rozświetlenie jak Mary Lou Manizer, naprawdę. Jest fenomenalny. Akurat ja mam cień z Pupy, zaraz Wam podam numerek. To jest numerek <laughs> 201. Champagne się nazywa dokładnie. O, i od razu możemy sobie rozświetlić środek nosa, żeby po prostu wyszczuplić nos. Zobaczcie, jak fenomenalnie ten cień nam rozświetlił kości policzkowe i gwarantuję Wam, że większość cieni jest bardzo, bardzo mocno napigmentowanych i bardzo ładnie rozświetli Wam kości policzkowe, także polecam Wam naprawdę wielofunkcyjność cieni do powiek. Ostatni trik, za który tak naprawdę Wam dziękuję, będzie to trik z pomadką matową. W ostatnim jakimś filmie właściwie żaliłam się, że ta pomadka z Bourjois Rouge Edition Velvet, którą przed chwilą nakładałam na swoje policzki, nakładam również ją często na usta i ona niestety wysusza mi usta. Usta są spierzchnięte, suche, ona mi źle schodzi, no po prostu nie trzyma się na moich ustach. I poradziłyście mi, żebym po prostu nakładała pod nią jakąś bazę, czyli jakiś po prostu balsam do ust. I teraz Wam pokażę. Zmyję to, co mam teraz na ustach. Nałożymy sobie jako bazę może Soft Lips Perfecty, to ta kosteczka. Nałożę sobie bazę. Jeśli macie matowe pomadki, to naprawdę możecie też z tego korzystać, z tego sposobu, bo on jest fenomenalny. Przetestowałam go i naprawdę ten sposób działa. I teraz nakładamy na tą bazę pomadkę matową. Ten sposób z bazą pod tą pomadkę matową naprawdę działa, bo jak zawsze go nakładałam na suche usta, na po prostu bez bazy, to po 15 minutach po prostu on mi tak zastygał na tych ustach, robił takie suche skórki, że no on się strasznie niekomfortowo nosił, a z tym balsamem, z tą bazą naprawdę rewelacyjnie. On tak się nie wżera w te usta, on na tych ustach sobie jest. Jak widzicie, mat też jest całkiem niezły. I on nie robi absolutnie ten balsam z tej pomadki jakiegoś błyszczyka, że te usta błyszczą, ale te usta no, są naprawdę fajne i one nie są suche i wydaje mi się, że dłużej się ta matowa pomadka trzyma na moich ustach z tą bazą. Także jeśli macie jakieś matowe pomadki, których niekoniecznie lubicie nosić, które Was denerwują, to naprawdę polecam Wam trik z tą bazą. Możecie też oczywiście użyć EOS-a jako bazę albo jakiś po prostu balsam, który lubicie.
Naprawdę Wam polecam ten trik. Dobra dziewczyny, to były moje wszystkie triki. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Dajcie koniecznie kciuka do góry, jeśli tak było. Piszcie na dole w komentarzach, jakie są Wasze triki urodowe, na przykład na zaschnięty tusz, albo jak nie macie różu, bronzera, czy jak nie macie na przykład pomadki. Piszcie koniecznie w komentarzach, będę bardzo ciekawa. Piszcie też, czy Wam się ten odcinek podobał i czy chciałybyście jeszcze taki odcinek z trikami urodowymi, kosmetycznymi, to chętnie dla Was coś takiego nagram. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłyście. Całuję Was, ściskam. Dzięki Wam bardzo, że wytrwałyście do końca i do następnych filmów. Do usłyszenia. Pa, pa.